Jak pachną święta małej Kasi Drąg?
Pachną piernikowo. Były to piękne, piękne czasy, ponieważ spędzałam święta, wszystkie święta w dzieciństwie na wsi, u dziadków, więc było bardzo zielono, bardzo choinkowo, pysznie, bardzo zabawnie i miło. No i jeszcze dziadkowie dbali o atrakcje takie jak prawdziwa gwiazdka za oknem, to znaczy dziadek przebrany w firankę z dwoma latarkami. Po latach dopiero zorientowałam się, że jakoś dziwnym trafem babcia zawsze jak kończyła się Wigilia, to nas wypraszała z pokoju, żeby wywietrzyć pomieszczenie, a potem wołała, że pod choinką gwiazdka zostawiła dla nas prezenty. Bardzo piękne czasy.